Lato to szczególny okres w relacjach damsko-męskich oraz oczywiście damsko-damskich i męsko-męskich, gdyż szczególnie w naszym przypadku osób ze spektrum autyzmu obserwuje się, że większa ilość naszych relacji, naszych związków niż w przypadku osób neurotypowych to związki nieheteronormatywne. Tak? Chciałbym, żeby to zostało wyjaśnione i potwierdzone. Więc w naszym przypadku lato jest okresem szczególnym. Po pierwsze dlatego, że zaczyna się okres wolny od szkoły, wolny od obowiązków, a przynajmniej ze zmniejszoną ilością tych obowiązków. Zaczyna się okres, kiedy warto, fajnie jest wyjść na dwór, nad jezioro, nad rzekę, nad morze w moim przypadku, do parku, na łąkę. A z drugiej strony właśnie dlatego, że jest piękna pogoda, że, że mamy więcej wolnego czasu, więcej możliwości spotykania się z ludźmi w plenerze, to zaczyna się też problem, zwłaszcza u dorastającej młodzieży z zespołem Aspergera, gdzie osoby takie chciałyby wejść w związek z kimś. No tak mówię bardzo cynicznie, hermetycznie, może wejść w związek, czyli kogoś po prostu poznać i być z tą osobą. I jest to bardzo ciężki okres dla młodego człowieka w spektrum autyzmu, gdyż tak jak mówi o tym triada autystyczna, kłopoty dla nas sprawiają emocje, komunikacja z drugim człowiekiem, nie wszystko, co widzimy, rozumiemy, czasem myślimy prostolinijnie, czasem myślimy podejrzliwie. Dlaczego o tym mówię? Mówię to na swoim przykładzie. Gdy byłem piętnasto-szesnastolatkiem, bardzo chciałem mieć dziewczynę, bardzo chciałem już być w związku, ale to mi się nie udawało. I gdy poznawałem jakieś dziewczyny, koleżanki, z którymi nawet bez budowania związku chciałem gdzieś z nimi chodzić, przebywać po prostu, pójść na jakąś, może nie pizzę, bo wtedy mało było pizzerii, ale, ale pójść na jakiegoś, na jakąś zapiekankę czy frytki, to nie wiedziałem za bardzo, jak się do tego zabrać. Otrzymywałem kontak- otrzymywałem informację zwrotną od koleżanek, kobiet, które napotykałem, informację zwrotną dwuznaczną dla mnie, bo kobiety mają bardzo charakterystyczny sposób reagowania na, na, na rozmowy, gdy ktoś się im podoba, gdy rozmowa się z kimś podoba. Mają masę przedziwnych zachowań, ich reakcji, ich sposobu mówienia, ich sposobu komunikowania, a także ich mowy ciała. Gdy siedzą, gdy taka dziewczyna siedzi sobie i uśmiecha się do ciebie albo się śmieje z twoich słów, które niekoniecznie są śmieszne, to taki młody Asperger nabierał czy nabiera podejrzliwości, z czego ona się śmieje. Nic śmiesznego nie powiedziałem. Po latach się natomiast okazało, że te śmieszne reakcje pełne uśmiechu, serdeczności nie są reakcjami mającymi wykpić moje słowa, tylko jest to dowód, chyba jest to dowód uznania wobec mnie, że to, co mówię, jest fajne, że się dobrze czuję, że jej się podobam. Więc patrzenie się w oczy, trzymanie się za rękę, tak patrzenie na swoje kosmyki, czy też zaplatanie tych kosmyków rączką i uśmiechanie, śmianie się do mnie nie oznacza, że mówię coś głupiego, coś śmiesznego i ogólnie nie wzbudzam drwiny, tylko prawdopodobnie robi to dlatego dziewczyna, bo podoba się jej kontakt ze mną, jest jej po prostu przyjemnie, więc musiało tutaj minąć <laughs> dziesięć lat, aż żebym zmienił ten sposób myślenia. Ale po to jestem, po to nagrywam, żeby być może przyspieszyć komuś z was ten, ten trudny okres niewiadomej, czy, czy to, co robi mój partner, moja partnerka, mój interlokutor, moja rozmówczyni, mój rozmówca, moja koleżanka, kolega, przyjaciel, przyjaciółka, być może jest to związane z sympatią, jaką on czy ona darzy do siebie. I teraz, jeżeli jesteśmy w relacji sam na sam, to nauczyłem się jednej rzeczy. Jeżeli dziewczyna się uśmiecha, śmieje do ciebie, ma tego typu reakcję, to wcale nie oznacza, że śmieje się z ciebie. Oznacza to, że śmieje się do ciebie, że jest jej po prostu przyjemnie. A nawet w towarzystwie, w relacji, gdy nie jesteście sam na sam, w towarzystwie, gdy takie rzeczy się dzieją, odbywają i patrzy się na ciebie co jakiś czas ta dziewczyna czy chłopak, gdy przekręca głowę lewo, prawo, oznacza to po prostu sympatię i jest to, powinno być to odbierane przez was jako dobra moneta, a nie jako coś, co ma godzić w was, co ma was wyśmiać i wykpić, bo taką podejrzliwością się ja charakteryzowałem. Warto też dodać, że osoby, z którymi mamy relację typu dialog, jesteście sam na sam, takie osoby nie będą ci dokuczały zwykle, nie będą się z ciebie śmiały, nie będą ci robiły wbrew, ani nie będą pokazywać, że im się nie podobasz, chyba że bardzo porządnie im zaleziesz za skórę, ale jeżeli nie podobasz się dziewczynie czy chłopakowi, to reakcje raczej będą poważne, napięte, bez uśmiechów, bez przekręconej głowy, tylko z prostą głową. Reakcje będą napięte, bez żartów, bez kawałów, bez dowcipów, bez śmiania się. Oddech będzie ciężki, usta będą zaciśnięte, a wzrok będzie szukał kogoś innego na pierwszym planie niż, niż ciebie. Po czym można poznać, że partner lub partnerka są niezainteresowani? Po tym, że będą patrzeć w telefon, będą szukać innego obiektu zainteresowania, po tym, że to, co mówisz, na to, na to, co mówisz, będą reagowali w sposób bardzo skąpy, będą przytakiwali, aha, tak, tak, w ten sposób. I to dopiero oznacza brak zainteresowania, więc zwykło się tutaj zachowywać w taki sposób, że jeżeli ktoś się nie podoba drugiemu w sytuacji, kiedy prowadzicie dialog, to jego, jego słowa będą raczej zachowawcze, spokojne, wyważone, monotonne, bez uśmiechu, bez przekręcania głowy. Ale uwaga, w drugą stronę, jeżeli starasz się spotkać z kimś, kto ma Aspergera, z dziewczyną lub chłopakiem, który ma Aspergera, to bardzo często właśnie takie reakcje, reakcje, które, które są skąpe w słowa, w gestykulację, w kontakt wzrokowy, to u osób z zespołem Aspergera mogą właśnie oznaczać zainteresowanie, a tego typu reakcje, tutaj porada dla osób neurotypowych, są wywołane głównie skrępowaniem tych osób, brakiem umiejętności, co robić dalej, jak się zachować. Dziewczyna powiedziała coś śmiesznego, mhm, a ja spuszczam oczy, no tak, może to jest śmieszne, ale nie wiem, jak się zachować, wstydzę się swoich emocji, nie wiem za bardzo, co powiedzieć. I tutaj mamy ogromne trudności, gdy mamy parę mieszane, on czy ona Asperger i jego partner, partnerka, czy jej partner, partnerka jest osobą neurotypową, gdzie świat neurotypowy odbiera reakcję Aspergera jako takie aspołeczne, jako brak zainteresowania, jako wycofanie się wręcz z takiego związku, z takiej relacji, a on zachowania otwarte, dobroduszne, z zainteresowaniem, z uśmiechem, z wielkim zainteresowaniem, on czy ona z Aspergerem może odbierać wyjątkowo negatywnie. Czego taki młody Asperger, który, który chce zarwać laskę czy, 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 czy poderwać faceta, jak wobec takiej osoby mają się zachowywać rodzice? No, zazwyczaj tego typu pierwsze podrywy następują w wieku nastoletnim, w wieku, kiedy już młody człowiek ma prawo do swojej intymności. I pamiętam, że dla mnie największą trudnością w relacji z rodzicami była tak zwana wścibskość. Ja przez całe takie dzieciństwo, późne dzieciństwo, czyli nastoletni, nastoletni wiek, miałem pretensje do mojej mamy, która się bardzo mną interesowała i bardzo dużo ze mną rozmawiała. Miałem sporadycznie pretensje o wścibskość. Więc dopytywanie się, czy ktoś ci się podoba w klasie, gdzie byłeś, czy poznałeś jakąś dziewczynę, Wywoływało u mnie ogromne skrępowanie, bo ja wiedziałem, że mam jakieś tam kłopoty w relacjach damsko-męskich, bo ja akurat jestem osobą, której się podobają kobiety. I, I miałem taki problem, że w jakimś tam stopniu robię to jeszcze nieporadnie i wstydziłem się tej nieporadności przy mamie. Wstydziłem się tego, że jak jej powiem, że kogoś poznałem, to ona potem mnie będzie pytać następnym razem, jak twoja znajomość z tą dziewczyną, jak to ci się udało. No a jeżeli to była znajomość przelotna, na dziewięćdziesiąt procent tak miało, zawsze było, to, to zwykle to się kończyło zaprzestaniem takiej relacji i tu nie chciałem robić mojej mamie przykrości, nie chciałem wyjść na taką dętkę, na tak, taką osobę, która a, coś znowu mi się nie udało w tych, w tych relacjach. I to stanowiło dla mnie ogromną trudność. No i jakbym miał doradzić coś rodzicom ze swojej perspektywy nastoletniego Aspergera wtedy, to przede wszystkim rozmowy bez oceniania, rozmowy do granicy, którą wyczujesz ze swoim dzieckiem z Aspergerem. Jeżeli dziecko z Aspergerem nie chce na takie tematy rozmawiać, od razu odpuszczamy. Rozmawiamy na tematy, na których dziecko samo chce rozmawiać, czyli jeżeli samo ci chce powiedzieć o swoich relacji, swoich związkach, to ci powie. Ty nie pytaj o to, bo to jest niepotrzebne skrępowanie. Co zrobić, jeżeli chcesz dążyć jednak do takich rozmów? Mów o sobie, mów o swoich relacjach, o tym, co ciebie spotkało w dzieciństwie czy we wczesnej dorosłości w związkach damsko-męskich. W te... Opowiadając o sobie, wzbudzasz takie poczucie bezpieczeństwa. Tylko niech ta opowieść o sobie, o twoich młodości, w twoich staraniach się o związek, nie kończy się pytaniem, a ty, a jak jest u ciebie, a jak ty sobie poradziłeś, bo to jest coś, co nie może się pojawić w tego typu rozmowach z nastolatkami. Więc do tego zachęcam wszystkich rodziców, aby wycofać się z tak zwanej wścibskości, aby wycofać się z rozmów krępujących. Jeżeli chcesz zapewnić dziecku jakąś wiedzę w tym zakresie, to najpierw wzbudź w nim poczucie bezpieczeństwa rozmowami o swoich związkach, o swoich relacjach, ale takimi rozmowami niezobowiązującymi. Wyjaśnię różnicę, czym dla nas są rozmowy zobowiązujące i niezobowiązujące. Rozmowy, niezob- rozmowy, przepraszam, zobowiązujące to są takie, które kończą się pytaniami. A jak jest u ciebie? Ja ci powiedziałam o sobie, to teraz ty powiesz mi u mnie. To są rozmowy zobowiązujące naszego interlokutora, czyli twoje dziecko do jakiejkolwiek reakcji. A ja za- zalecam, żeby to były rozmowy niezobowiązujące, czyli bez pytań w zamian. Ja ci powiedziałem o sobie, a teraz ty opowiedz o swoim związku. Albo a co u ciebie, a jak wygląda znajomość z Agnieszką, z, Magdali- z Magdaleną, z Małgorzatą i tak dalej. No to się nagadałem. Na dzisiaj starczy. Z całą pewnością. Do zobaczenia wkrótce. Pa!